Witam Was. Dzisiaj powiem, dlaczego lubię inwestować w krypto. Zacznijmy od wylosowania nagród z ostatniego kryptowideo, z wideo pięć prognoz kryptowaluty w roku dwa tysiące osiemnastym. Tak jak tam powiedziałem, w dzisiejszym wideo wylosuję dla trzech komentarzy po sto milionów Byteball Bytes. Zaczynamy od pierwszego zwycięzcy. Kto nim zostanie? Istota. Zobaczymy, czy jest adres. Jest adres. Następny zwycięzca. Gratulacje, Istota, sto milionów dla Ciebie. Następnym zwycięzcą jest Kitek W dziewięćdziesiąt sześć. Gratulacje, sto milionów bajtów dla Ciebie. I następnym zwycięzcą będzie Uniblach Proszowice. Też sto milionów bajtów dla Uniblach Proszowice. Zaraz to Wam przeleję. A pozostali, także Wy, którzy wygraliście, pozostańcie ze mną do końca tego wideo. Na końcu będą znowu pieniądze do wygrania. Dlaczego lubię inwestować w krypto? Co lubię w inwestowaniu w krypto? Porównam to trochę do innych tradycyjnych sposobów inwestowania. Często tutaj widzę w komentarzach zwolenników złota. Często widzę też zwolenników inwestowania w nieruchomości. Oczywiście te formy inwestowania mają swoje zalety, mają swój sens, natomiast tutaj podam Wam parę zalet inwestowania w kryptowaluty w porównaniu właśnie z inwestowaniem w złoto, w porównaniu z inwestowaniem w nieruchomości. Po pierwsze, co mi się bardzo podoba w rynku krypto, to jest wysoka płynność tego rynku. Codziennie transaktowane są miliardy dolarów na rynku kryptowalut. To jest wystarczająco dla każdego normalnego i nawet bogatego, albo nawet bardzo bogatego tradera czy inwestora. Oczywiście jest dużo giełd, ale teoretycznie każdy może w każdej z tych giełd uczestniczyć i wybrać sobie do odpowiedniej pary, w której chce dokonać transakcji, powiedzmy między Ethereum a Bitcoinem, albo między Monero a Ethereum. To tylko są przykłady tutaj, to nie są zalecenia. Można sobie wybrać taką giełdę, gdzie jest w miarę duży wolumen, żeby nie było problemu z płynnością. I zwykle nie ma żadnego problemu dla większości, dla dużej ilości kryptowalut. Oczywiście dla początkujących kryptowalut, jeśli one jeszcze nie są listowane na dużych giełdach, no to tam jest trochę mniejsza płynność, ale zasadniczo większość walut, które nas interesuje, płynność jest bardzo wysoka. Podobnie to jest na rynku złota. Nie ma problemu, żeby kupić złoto albo sprzedać w każdej chwili. Fizyczne, fizycznie sprzedać, kupić złoto, no to już sobota, niedziela odpada, czyli nie, nie można w każdej chwili transaktować i tak samo um, też odpada to w godzinach nocnych, tak? No bo jeśli gdzieś chcecie podjąć to złoto, rzeczywiście trzymać fizycznie w ręku, to, to niestety, ale to jest możliwe tylko w godzinach urzędowych jakichś instytucji, banków i tak dalej, albo chociażby nawet kantoru. Natomiast w takie, powiedzmy, papierowe złoto oczywiście można transaktować prawie do, na okrągło. Na giełdach oczywiście wtedy, jak są godziny transakcyjne giełd, jak są godziny otwarcia giełd, ale płynność jest bardzo duża na złocie, tylko że nie można na okrągło czy no, w dowolnym, dowolnym czasie doby tego transaktować zwykle. Natomiast e, jeśli chodzi o nieruchomości, no to sprawa już się ma trochę gorzej. Co prawda w rynku nieruchomości są, jest bardzo dużo pieniędzy, jest bardzo dużo kapitału, czyli zasadniczo z kapitałem nie ma problemów. Natomiast żeby sprzedać pojedynczą nieruchomość, no to niestety ona musi być jakiś czas na rynku. To niestety nie, nie można w ciągu pięciu minut sprzedać tej nieruchomości. Do tego są potrzebni jeszcze inni ludzie, może jakiś agent, może notar, na pewno notariusz, czyli też godziny urzędowania tu trzeba wziąć pod uwagę i po prostu przez to, że nie ma tak zwanego fungibility, czyli że te nieruchomości jest jedna tak jak druga, tak jak przy kryptowalutach, to nie, nie gra roli, każdy bitcoin jest taki sam, można powiedzieć, tak? Czy każdy Ether, czy każdy Ripple jest taki sam, więc bardzo łatwo to sprzedać, natomiast przy nieruchomościach, no to ileś tam ludzi to musi obejrzeć, zanim ktoś się zdecyduje to kupić i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta płynność, żeby upłynnić nieruchomość, to potrzeba na to czasu i to nie jest, nie jest tak łatwe jak w kryptowalutach.
Następną rzeczą, może tutaj już przejdźmy do, też do kosztu transakcji, gdzie w kryptowalutach ten koszt jest bardzo niski, między zero przecinek pół procent do zero przecinek jeden, zero przecinek jeden procent nawet koszt transakcji w zależności od giełdy. Natomiast jeśli chodzi o złoto, to te, ten koszt transakcji już jest większy, szczególnie jeśli chodzi o fizyczne złoto, bo do tego dochodzi transport tego złota. Jeśli kupujemy to w banku, fizycznie w jakiejś instytucji, to oni oczywiście obcinają tam swoje koszty, które są z tym związane, więc kurs kupna i sprzedaży, tam jest spread rzędu paru procent, czego nie ma w kryptowalutach. W kryptowalutach masz spread dużo poniżej jednego procenta, oczywiście to zależy od płynności giełdy, a największe koszty transakcji są na rynku nieruchomości, no bo oczywiście trzeba zapłacić, um, trzeba zapłacić agenta, trzeba zapłacić um, notariusza. W wielu krajach są jeszcze podatki albo powiedzmy opłaty transakcyjne, które są odprowadzane do państwa, więc tutaj te koszty transakcji są oczywiście o wiele większe i tak samo jeśli chodzi o czas przeprowadzenia transakcji. Przy kryptowalutach praktycznie w ciągu minut można wziąć ze swojego jednego prywatnego portfela, wpłacić na, na giełdę, dokonać transakcji i wypłacić to na, na drugi portfel. To jest być może możliwe też z papierowym złotem, a na pewno nie jest to możliwe z nieruchomościami, gdzie potrzeba jest oczywiście papierologii, gdzie potrzebni są ludzie, notariusz i tak dalej. Już nie mówiąc o tym, że nawet trzeba czekać, żeby tą transakcję przeprowadzić, bo to musi być na rynku, ludzie muszą to obejrzeć, zastanowić się, podjąć decyzję i tak dalej, i tak dalej. To jest w przypadku kryptowalut natychmiastowe. Czyli w przypadku kryptowalut bardzo szybko możemy obracać pieniędzmi, możemy też przenosić zasoby, asety z jednej giełdy na, na drugą. Możemy przebudowywać nasze portfolio tak, jak nam się, się chce, w bardzo szybkim czasie i bez większych kosztów. Następną rzeczą, jaką lubię w inwestycjach krypto, jest to, że jeśli nie chcemy na przykład handlować i chcemy po prostu długoterminowo trzymać jakiś aset, to koszty trzymania tego, koszty posiadania danego asetu są zerowe praktycznie. Czyli trzymamy bitcoiny, jakieś altcoiny w swoim portfelu, trzymamy klucze prywatne i to nie kosztuje nas nic. Są koszty zerowe. Natomiast w przypadku już fizycznego złota te koszty są, bo jeśli trzymamy je w własnym sejfie, no to trzeba mieć ten sejf, trzeba w niego zainwestować. Jeśli trzymamy to w jakimś serwisie, który, który dla nas to w sejfie utrzymuje, no to oczywiście trzeba zapłacić koszty tego. Także tutaj już powstają koszty. W przypadku nieruchomości te koszty są jeszcze o wiele większe, bo dochodzą podatek od nieruchomości, pod, utrzymanie tych nieruchomości, żeby ona, żeby ona się nie rozleciała, to są remonty i inne, inne opłaty z tym związane. W Niemczech są też opłaty związane z wodą deszczową, z odprowadzeniem wody deszczowej, ubezpieczenie nieruchomości i tak dalej, i tak dalej. Tutaj koszty utrzymania czy trzymania, posiadania nieruchomości są dosyć znaczne. I teraz tutaj ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale z nieruchomości mamy dochód pasywny. Okazuje się, że z kryptowalut też możemy mieć dochód pasywny, też jest coś takiego jak dochód pasywny. Ja o tym będę mówił w innym filmiku. Następną rzeczą, jaką lubię w krypto, to jest to, że nie ma żadnych formalności i przeszkód w dostępie do tych walut. Praktycznie każdy może się zarejestrować na każdą giełdę i kupować, sprzedawać kryptowaluty, handlować altcoinami. Do tego niepotrzebne są większe formalności w niektórych krajach, żeby wejść do tego systemu, czyli żeby zakupić pierwsze kryptowaluty za gotówkę, potrzebna jest identyfikacja tożsamości. Nie we wszystkich krajach to, to jest potrzebne. Poza tym można pozyskać pierwsze waluty w normalnej wymianie między ludźmi, sprzedać za pieniądze komuś albo kupić za pieniądze od kogoś, kto nam przeleje te kryptowaluty i w tym momencie już niepotrzebne są, są żadne formalności. Podobnie jest przy złocie fizycznym, może być, jeśli dokonujemy zakupu w banku, tudzież w kantorze. Jeśli handlujemy czy kupujemy złoto papierowe, to już jest trochę inaczej, bo potrzebujemy konto traderskie, do tego są już pewne formalności potrzebne, a oczywiście największe formalności mamy w przypadku nieruchomości, tak? No bo tak jak mówię, prawnicy, poza tym przeszkody w dostępie, nie każdy może posiadać każdą nieruchomość w każdym kraju. I przykładowo w Polsce nawet zostało niedawno wprowadzone prawo, które uniemożliwia ludziom z zagranicy zakupowanie ziemi rolnej. Tak? I w wielu krajach są podobne przeszkody. Nie każdy może w, w, w każdym kraju na świecie posiadać nieruchomości. A jeśli chodzi o kryptowaluty, to jest globalny fenomen. Każdy na świecie może praktycznie każdą walutę kupić, sprzedać i tak dalej. Teraz przechodzimy do rzeczy, która przeraża wielu tradycyjnych inwestorów, a którą ja bardzo lubię w krypto.
To jest, po angielsku powiem high volatility, czyli wysoka zmienność kursów kryptowalut. Kryptowaluta potrafi podskoczyć o pięćdziesiąt procent, o sto procent dziennie, potrafi spaść o trzydzieści, o pięćdziesiąt procent dziennie. To się nie zdarza w złocie, to się nie zdarza w nieruchomościach i to właśnie przeraża wielu inwestorów, ale ja to lubię, bo to są też wysokie emocje. Codziennie coś się dzieje w świecie krypto, codziennie są nowe opportunities, czyli okazje. Oczywiście codziennie można też stra-, stracić pieniądze. Trzeba mieć żelazne nerwy, żeby tradować w, w świecie krypto. Ja podchodzę długoterminowo do, do inwestowania w krypto, więc mnie nie przerażają tego typu spadki, a wzrosty mnie oczywiście cieszą. Bardzo to jest emocjonujące i oczywiście dzięki tej wysokiej wolatylności, volatility, zmienności kursów, dzięki temu są też możliwe niesamowite profity w świecie krypto. Jeśli się oczywiście wie, co robi, jeśli się do tego podchodzi z zimną krwią i jeśli nie podlega się emocjom, panice i, i tak dalej i przede wszystkim nie idzie się za stadem. To by było na tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Proszę o Wasze komentarze pod spodem co do tego, co Wam się podoba w kryptowalutach, na tym rynku, w inwestycjach kryptowalutowych, co Wam się może nie podoba, jakie specyficzne właściwości tego rynku zauważyliście. Podzielcie się z, z nami Waszymi doświadczeniami, Waszymi myślami, udostępnijcie to wideo. Nie zapomnijcie też dać swojego adresu Byteballa. Jeśli nie wiecie, co to jest Byteball, albo jeszcze nie macie portfela Byteballa, wejdźcie na byteball kropka org, tam można ściągnąć portfel. To jest jedna z najlepszych technicznie kryptowalut. Kilku wybranym komentarzom przeleję Byteball'e. Podzielcie się tym wideo z ludźmi wokół Was, z Waszymi znajomymi, z ludźmi zainteresowanymi kryptowalutami albo z takimi, którzy, którym myślicie, kryptowaluty mogłyby się przydać. Podziękuję Wam za to. Jeśli tego jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zasubskrybujcie, naciśnijcie dzwoneczek, żeby nie przegapiać moich filmów. Będę mówił dużo o krypto, o inwestycjach w kryptowaluty. Mówię też o moich doświadczeniach w robieniu rzeczy niemożliwych i mówię też o myśleniu najlepszych przedsiębiorców świata. Jak myślą miliarderzy. Jeśli ten filmik Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmiki. Tutaj znajdziesz niektóre z moich najlepszych filmików. Dzięki, to tyle na dziś. Do zobaczenia.